Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj Baruani nam opowie o wieczorze w Gejcie. So Baruani, could you tell us how the evening in Geita looks like?
The evening in Geita, as the way it looks like, is don't differ with many places around here in Africa and maybe in around the world, because
Czyli za bardzo się nie różni od innych miejsc w Afryce i na świecie, ponieważ
in the evening time is where people gather together from work
ludzie się gromadzą po pracy,
and they are busy to go to their family
zdążają do rodzin.
and be with the family and stay with the family. Some people are going out to spend their money, friends.
Niektórzy idą z przyjaciółmi gdzieś albo wydają kasę. So what they would do if they want to spend the money here?
Well, they go in the place where they cook very well, like yeah, like a restaurant or the place where they do the barbecue.
Pójdą like restaurant or albo do takiego grilla sobie tutaj pójdą lokalnego. What they will eat?
Yeah.
What's the speciality here?
Well, most people like to eat barbecue.
Barbecue of what?
Meat. I mean, yeah, any meat, goat.
Any meat? Cokolwiek. Tutaj mamy takie barbecue, pokażę, kukurydziane, trochę tańsze, ale też możliwe.
And in the evening is where you can see ladies do their business.
Hello. Kobiety sobie właśnie wychodzą na to, żeby to robić.
Yeah, it's a business time. At Geita, evening time is where people do business sometimes.
I generalnie właśnie takie różne małe straganiki, sklepiki to jest czas wieczorem, kiedy się je wyciąga i dorabia sobie.
Yes, you see people carrying the vegetables, bananas.
Tam widzimy, ktoś będzie sprzedawać za chwilę banany i może jakieś warzywka.
Yeah,
Okej.
that's almost life around here.
And what about transportation? What kind of transportation we can have if we like to be fast? Zapytałem o transport, czym tutaj dysponują.
Between the Geita town,
Czyli w obszarze Geity, w obrębie Geity.
Bajaji and the motorcycle is the main transportation.
And how you call motorcycle?
Piki piki.
Piki piki, czyli generalnie to mamy badiadzi, a motocykl to piki piki. And the bike?
Uh-huh.
What is the bike?
The bike here they call baiskeli.
Ice Kelly?
Baiskeli. But the
Okej, czyli tak nazywają taksówkę rowerową.
uh-huh.
So the car like this and the minibus is from Geita to another place.
Aha. Takie busiki to już są na dalsze podróże, z Geity do jakiejś wioseczki obok.
Yeah, because if you want to go to Sengerema, you go to this car kind of cars.
Do Sengeremy czy do jakiegoś innego miasteczka to jedziemy już takim większym busikiem.
Yes.
A tu widzimy, gotuje się kukurydza. Okay, so is it safe here to go out or not?
Well, it is safe to not all the places.
Czyli zapytałem, czy tu jest bezpiecznie, a on mówi, że no nie we wszystkich miejscach. So like where it's not safe.
Yeah. Well, I like as you go to your left to the across the mountains, you may find people who will stop you and rob you everything.
Aha. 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 Okej, czyli jakbyśmy poszli na przykład sobie tutaj w stronę gór, to tam są takie miejsca, że moglibyś nas po prostu obrabić.
Mm-hmm. Yeah.
So only local people live there?
Well, we have local people and other people live there, but because it's interior, it's bad people.
Aha. Aha.
We have bad people in the city, but they can't do anything at this time.
Czyli mamy też oczywiście ludzi w centrum, którzy kradną, którzy coś próbują złego zrobić, no ale tutaj jest zbyt wiele innych ludzi, nic tu nie mogą zrobić. Natomiast właśnie jak gdzieś tam wyjeżdżają dalej, poza centrum, no to są bardziej bezkarni.
Yeah.
Okej. What would you suggest to eat for someone who would come here?
Well, it depends. Vegetables, fish is the main food here.
Aha. Okej, czyli zapytałem, co by zaproponował, jakby ktoś tu chciał przyjechać, żeby zjeść. Powiedział, że ryba, mogą być owoce, mogą być warzywa, czyli różne rzeczy.
Mm-hmm.
Okej, thank you, Baruani, very much.
Uh-huh.
We are close to Nanasi place.
Okay.
A tu jest jakaś znajoma. Okej.
Habari. Marhaba.
Z Bogiem i do zobaczenia.